Z myślą o turystach w centrum Łodzi uruchomiono wypożyczalnię rowerów. Zainteresowanych nie brakuje. W mieście od lat są plany utworzenia sieci rowerów miejskich, jednak jak na razie niewiele się w tej sprawie dzieje. Julia Glapińska.
Wypożyczalnia znajduje się w centrum, ma 10 rowerów miejskich. Pierwsza godzina kosztuje 4 zł, kolejna 3 zł. Każdy rower jest oznakowany przez Straż Miejską i ma swój prywatny numer, który figuruje w ogólnopolskiej bazie. W wyniku kradzieży będzie można szybko odnaleźć, kto jest właścicielem jednośladu.
Bilet MPK nie jest wiele droższy niż godzina wypożyczenia roweru, tak? A dzięki wypożyczeniu roweru możemy więcej zwiedzić, więcej zobaczyć i dojechać w miejsca, w których MPK nie dojedziemy.
Jak dodaje Adam Laskowski, pomysł otwarcia wypożyczalni przyniosło samo życie. W Łodzi jest zaledwie kilka podobnych punktów zlokalizowanych w większości na obrzeżach miasta. Już kilka lat temu w Łodzi miał być wprowadzony system rowerów miejskich. Sieć takich pojazdów umożliwiłaby oddanie roweru w dowolnym punkcie miasta.
Najpierw infrastruktura, żeby łodzianie mogli jeździć rowerami, a więc rozbudowa ścieżek rowerowych. Takie zresztą były postulaty środowisk rowerowych, a dopiero później ewentualne wprowadzenie systemu rowerów miejskich.
W sumie w Łodzi jest prawie 90 km ścieżek rowerowych. Już w piątek w całości zostanie oddana ponad 5-kilometrowa ścieżka z Widzewa do centrum miasta.